Robię pisanki, na przykład od dziecięcych lat. Uczyła mnie babcia, prababcia, jeszcze jak pamiętam, że uczyła, mama uczyła, sąsiadka mnie uczyła robić te pisanki. No i właśnie robiliśmy pisanki w taki sposób, jak nie było światła. Braliśmy duży garnek blaszany, sypaliśmy do połowy piaskiem. Oczywiście potem węgle rozżarzone sypaliśmy drewniane do tego garnka i kładliśmy taką łyżkę aluminiową, tak na przykład jak ta mam dzisiaj do farbowania. Kładliśmy na ten rozżarzony węgiel i wkładano tutaj wosk. I wosk ten się rozgrzewał, no i właśnie patyczkiem takim braliśmy i maczaliśmy w ten wosk i pisaliśmy rozmaite wzorki. Wzorki ludowe przeważnie były. Do łyżki dawniej wkładano właśnie woskiem, a ja mam tutaj na podgrzewaczach puszeczka po piwie i bardzo szybko wosk ten się rozgrzewa, wosk pszczeli. Oczywiście była dziurka zrobiona, tak jak tutaj w tym na przykład jajeczku pokażę. Jeszcze nie zablombowana dziurka z jednej strony, z drugiej strony. Dmuchamy te jajko, cały środek wydmuchamy, robimy wydmuszkę. Wydmuszka ta musi być jeszcze umyta w środku i odleżeć przynajmniej ze 2 tygodnie, żeby dobrze wyschło w środku. Wiadomo, jajko jak jajko. No i jak mamy już taką wydmuszkę, na przykład jak teraz tutaj mam, zaczęto, to robimy wzorki. Wzorki robimy tradycyjne. Oczywiście takie jak dawniej nasze babcie, prababcie robili słoneczka. W ten sposób namaczamy w gorący wosk tą szpileczkę i piszemy jajko. Jajko opisujemy to tak, kropeczka i kreseczka. I z tego tworzymy wzorek. Wychodzi nam takie na przykład słoneczko. W ten sposób robimy rozmaite potem dzieraszki, palemki. I jeszcze w inny sposób możemy tą dzieraszkę właśnie zrobić takie bardziej jak bazie, okrągłe, na przykład tu. W ten sposób już dam na tym jajeczku, żebyśmy tu więcej widzieli, o co chodzi. Szpileczkowanie woskiem pszczelim to jest styl batiku. No właśnie, i żeby ten wosk był kolorowy, dawniej to się robiło w ten sposób, nawet z brzozy rwało się te pączki, robaczki takie, wrzucało się do wosku. Ono to się za tego Zaciemniło i tym ciemniejszym woskiem, na przykład jak tutaj o jest ciemny wosk, tym ciemniejszym woskiem pisano bardziej na jajku, bo tak wosk mamy i jaśniejszy, i ciemniejszy. Ja, żeby stworzyć sobie ciemniejszy wosk, to przepalam go. Muszę go przepalić kilka razy, żeby nabrał właśnie koloru. W ten czas, jak jest ciemniejszy wosk, na takim jajku lepiej widać, lepiej się pisze. Tak jak mamy tutaj już właśnie te dwa słoneczka i snopek. W ten sposób. Teraz zrobimy, załóżmy gałązki wierzbowe. I wosk musi być bardzo, bardzo dobrze rozgrzany, bo jeżeli nie będzie bardzo dobrze rozgrzany, to niby z wierzchu widzimy, że on się nam ładnie układa. Ale jak włożymy do farby i potem farbę jej odgrzejemy, zdejmiemy farbę, to jeżeli wosk jest za zimny, to podlewa się farba i niezbyt ładny wzorek wychodzi. Za to musimy uważać, żeby wosk był bardzo, bardzo gorący. Wkładamy szpileczkę krawiecką. Z główeczką wciskamy i mamy już pisaczek do pisania. Żeby pisać na przykład najpierw wydmuszkę, tak jak mówiłam, oczyszczoną. Bierzemy tym woskiem, namaczamy tą szpileczkę w wosku gorącym i tak plombujemy na przykład dziurkę, z której wydmuchaliśmy jajko ze środka. O, trzeba kilka razy albo czasami kilkanaście razy, żeby zaplombować tą dziurkę. Mamy z jednej strony zaplombowaną dziurkę, teraz z drugiej strony i mamy już właśnie środeczek, kropeczkę mamy do wzorku. Namaczamy znów tą igiełkę i do tego środka robimy takie leski. Było najpierw opisane po białym jajku woskiem białym. Taki wzorek o, z tej strony, z tej strony załóżmy. W ten czas włożony do farby żółtej, chemicznej. Po wyjęciu, jak wyschnie, w ten czas opisujemy jajo po tej żółtej farbie. Tak jak widzimy tu. Po żółtej farbie dopisujemy wzorek Następnie znów wkładamy do farby, tym razem do farby czerwonej, tak jak tu widać. Opisujemy następny wzorek po farbie czerwonej i wkładamy na koniec do farby czarnej lub granatowej, jakiejś ciemniejszej. Załóżmy, czy tutaj jest, też jest żółty, zielony, sobie kolory dobieramy, żółty, zielony, biały oczywiście i w czerwony włożony. Jak mamy właśnie takie jajo już opisane i na wszystkie kolory, w ten czas jego odgrzewamy. Odgrzewamy, ja odgrzewam na gazie w ten sposób. Można i na tym, ale na tym jest długo. Na gazie odgrzewam, wycieram ręczniczkiem na sucho i ta farba w ten czas zaszkli całe te jajo i ono nie bierze się, farba nie bierze się, bo jeżeli tylko takie i zostawimy, załóżmy, z woskiem, to ta farba maluje ręce, załóżmy. Teraz opisane jajeczko wkładamy do farby. Na przykład mam tutaj farbę zieloną. O, w ten sposób. Zanurzamy jego, bo to wiadomo, że to jest wydmuszka, to pływa w ten sposób, żeby ono całą wydmuszkę pokryła wszystka farba. Od czasu do czasu tylko w ten sposób ruszymy, żeby jednakowo zafarbowało się. Na początku było tylko dla siebie, dla chrześniaków robione przed Wielkanoc, a potem już coraz więcej, coraz więcej właśnie. Po szkołach jeździłam właśnie tego, robiłam pokazy, jak to się pisaneczka robi. I wszędzie po galeriach wysłane są moje pisanki. Czym jajko jest takie jasne, tym więcej można kolorów dołożyć. Odsączamy, większa ilość tej farby odsączamy i mamy już zielone tło w tym jajku. Tylko nie mogę teraz po tym jajku, załóżmy, jeszcze pisać, bo ono jest mokre. Ono musi wejść w te wszystkie pory jajko i musi po prostu farba ta dobrze zaschnąć. W ten czas jak zaschnięta, no to ja już jak mówiłam, piszemy dalej. Robimy jakieś tam gałązki, jakieś wzorki. Na przykład taką pisankę jak mam w ręku, jest pisanka tradycyjna. To jest na pełnym gotowanym jaju. Na surowo pisze się, potem wkłada się do kory, olszynowej, do farby oczywiście tej skory olszynowej. Taką pisankę znaleziono w wykopaliskach. Jak chowali króla tego faraona, dawniejsze te królowie, to zawsze było tak w tradycji, kładnięto jemu jajo, duże jajo, załóżmy, pisane woskiem pszczelim. Takie na przykład czarne jajo malowane dawało się dla pana. Dawniej dziedzice byli, panowie byli, to tego to z szacunkiem. Jeżeli czarne jest tło, na przykład to czarne tło, to dawało się dla pana. Dziewczynka zakochana, która tam była panienka dla swego chłopaka, dawała sobie na Wielkanoc jajo czerwone. A oczywiście niebieskie jajo, to którego chłopaka nie lubiła, nie chciała, to dawała mu niebieskie jajo. Już ten chłopak wiedział, że ona jego nie chce po prostu. Żeby taką farbę zrobić ekologiczną, to trzeba tak kory olszynowej nastrugać, czy siekierą obrąbywać, załóżmy, do jakiegoś wiaderka włożyć i dawniej to chodziło się do kowala po taką, jak kowal kuł, to były odpryski, taka dzendra nazywało się to. Wsypywało się do tej kory, tej dzendry, a ja oczywiście teraz wkładam żelaza. Niedużo, parę kawałków żelaza jakiegoś rdzawego i zalewam wrzątkiem. Zaleję wrzątkiem i to trzeba, żeby stało pod przykryciem ze 3 tygodnie. W ten czas ta farba stanie po prostu taka ciemny granat. I wkładało się to jajko opisane, surowe, wkładało się w tą farbę i musiało przeleżeć przynajmniej parę dobrych godzin przez noc. Wyjmowało się, osuszało się, załóżmy, gdzieś tam do koszyczka czy do tego poskładało się. I te jajo surowe leżało, bo robiono było bardzo wcześnie, czasami miesiąc i dłużej. Jajo leżało surowe w zimnym miejscu, umalowane, no czekało do Wielkanocy. W Wielką Sobotę, jak chcieliśmy już na święconki nieść te jaja, czy na święta zjeść świeżutkie jaja, gotowało się właśnie, jak ja mówię, w cebulniku lekkim lub w wodzie.
Na Wielkanoc, jak się jadło jajeczko, to na przykład w rodzinie, przy rodzinnym stole, tym jajeczkiem na przykład szło się na wybitki. Jajko w jajko, załóżmy, stukało się, nosek w nosek, na przykład jala brata, brat tam dalej, stukało się w nosek, każdemu czyje jajko najdłużej zachowało się całe, ten wygrywał. Jak już pobite były te czubeczki, to odwracało się właśnie piętkami. Pisankę możemy przechowywać jak najdłużej i nawet lat i 5 i 10, aby jej nie stłuc. Tak się człowiek wciągnął tym, że naprawdę zachciało się to po prostu tworzyć dalej. A mam przyjemność, jak dzieci właśnie w szkołach bardzo to patrzą, lubią, przyglądają się. I bym bardzo, bardzo była zadowolona, żeby młodzież nauczyła się właśnie tego twórczości ludowej, tego pisania tego jajka, żeby to nie zanikło. To jest super.